Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu poświęconym tematyce biblijnej. Dzisiaj będziemy kontynuowali temat wiary. Jest taki piękny fragment zapisany w liście do Hebrajczyków, który mówi: a wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. A następny fragment, szósty werset mówi: bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. I temu tematowi poświęcimy dzisiejsze spotkanie. Moimi gośćmi są bracia Roman i Dariusz. Witam Was serdecznie. Spróbujmy porozmawiać na ten temat. Temat wiary jest bardzo szeroki i można wiele na ten temat mówić. Dzisiaj chciałbym, abyśmy się skupili na tekstach biblijnych, które traktują o takich szczególnych wydarzeniach i ludziach, którzy mieli, jak to nazywamy, silną wiarę i właśnie dzięki tej silnej wierze działy się rzeczy niezwykłe, działy się rzeczy, które no, dziś możemy tylko sobie wyobrażać i, i zastanawiać się z podziwem, jak to było możliwe. Czego, czego właśnie jeszcze o, o wierze naucza Słowa, Słowo Boże? Jak ono ma, jak wiara, jakie wiara ma znaczenie w tych relacjach człowieka z Bogiem? I, i jakie przykłady możemy znaleźć w Słowie Bożym na to, na potwierdzenie tych słów?
No, w Hebrajczykach mamy jeszcze napisany jeden ciekawy tekst, może go przeczytam. Jest to trzeci werset jedenastego rozdziału. Przez wiarę poznajemy, że światy zostały ukształtowane słowem Boga, tak iż to, co widzialne, nie powstało ze świata zjawisk. Do tego, że nasz świat i cały, możemy powiedzieć, kosmos czy wszechświat został stworzony przez naszego Stwórcę, jest potrzebna wiara. Dzisiaj zresztą było tak zawsze, że ludzie debatowali, kto stworzył świat, czy on sam wyewoluował, czy ktoś go stworzył, czy był konstruktor. Słowo Boże nas zapewnia i my naszą wiarę budujemy na Słowie Bożym, że cały świat i my również zostaliśmy stworzeni przez naszego Boga. I Słowo Boże o tym mówi, że wszystko zostało przez Boga stworzone. Dlatego czasami my, gdy rozmawiamy z ludźmi, a nie jesteśmy, można powiedzieć, wybitnymi naukowcami jakimiś, to jednak czasami może braknąć argumentów nam. Natomiast wierzymy Słowu Bożemu, że tak się stało i amen. Dlatego wierzymy, że Bóg stworzył cały świat.
Czyli ten element wiary y, Stworzenie, sam fakt stworzenia momentu, nie można tego sprawdzić, prawda? Nie można tego powtórzyć. Musimy to przyjąć na wiarę i mimo, że są różne koncepcje, prawda, chociażby na, na powstanie świata i człowieka, to jednak my się opieramy na krótkich stwierdzeniach ze Słowa Bożego, że Bóg został, jest stwórcą i, i stworzył świat.
Choć, choć dzisiaj myślę, że nie ma takiego momentu, gdzie naszą wiarę, zjawiska, które, które oglądamy, gdzie możemy również uczyć się, czy, czy słuchać astronomów, czy z innych dziedzin naukowców, którzy mówią, jak to wszystko zostało wspaniale stworzone i w niesamowity sposób, jaki tam jest wielki ład, to jedno słowo się nasuwa. Musiał być konstruktor. I myślę, że dzisiaj ten, kto nie wierzy w Boga, potrzebuje więcej wiary, że nie ma Boga, niż ten, który uważa, że On jest. Mhm. Takie mamy czasy, że dzisiaj nauka nam jeszcze bardziej przybliżyła ten cały kosmos i cały nasz świat, pokazując, że musiał być bez wątpienia konstruktor. Również patrząc na nas samych, na naszą konstrukcję, to widzimy, że rzeczywiście ktoś musiał ukształtować i my wierzymy, że to jest właśnie nasz Bóg.
Mhm. Czyli z wiary dowiadujemy się o tym, kto nas stworzył i no, mamy taki pokój w sercu. Co jeszcze szczególnego daje wiara człowiekowi albo dawała i, i czy są takie przykłady w Słowie Bożym?
No, wiara y, buduje człowieka. Człowiek to jest rzeczywiście przekonany do tego, że Bóg istnieje. A rozwijając tutaj myśl Darka o stworzeniu życia na ziemi, musimy sobie uświadomić jedną rzecz, że to nie działo się miliony czy miliardy lat, tylko jak czytamy w Słowie Bożym, rzekł Bóg i stało się. Powstała światłość, powstało życie biologiczne, roślinność, zwierzęta, został stworzony człowiek i to stało się wszystko w sześciu dniach i w siódmym dniu, jak uczymy się Słowa Bożego, Bóg odpoczął. A zatem sześć dwudziestoczterogodzinnych dni, siedem tutaj trzeba powiedzieć, tych sześciu aktywnie Bóg działając, dokonał no niezwykłej rzeczy. Stworzył życie na tej ziemi. Stworzył to w tak niesamowity sposób, że tak jak Darek powiedział, my nie jesteśmy naukowcami, ale nikt nie jest w stanie sobie dzisiaj to technicznie wytłumaczyć, jak naprawdę to się działo. Po prostu yy, Świat powstał z niczego, życie powstało z niczego i to jest coś, co, co pokazuje nie drogę ewolucji, że gdzieś tam nasi y, pradziadkowie, czy, czy, to, czy to była ryba, czy to była małpa, czy jeszcze coś innego, ale my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże i to nas wyróżnia bardzo ze środowiska ze zwierzęcego, ale ta świadomość, że jednak to Bóg uczynił, musi pociągnąć w nas te nici wiary, tej praktycznej wiary i nie może człowiek, patrząc na to wszystko, zastanawiać się, jest Bóg, nie ma Boga. Jest taki bardzo ciekawy tekst w liście apostoła Pawła do Rzymian, w rozdziale pierwszym zapisany. I czytamy tutaj, ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił. Bo niewidzialna Jego istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo, mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem tak, iż nic nie mają na swoją obronę. Ta radość, ten przywilej z poznania Boga i tego, co On uczynił, pociąga za sobą pewne zobowiązania. My nie możemy poprzestać na tym, że Bóg jest, Bóg coś zrobił, ale musimy iść dalej, że Bóg ma plany wobec nas i Bóg potrafi nie tylko stworzyć życie, ale powołać do życia człowieka wtedy, kiedy on jest w grobie. I to jest bardzo też ciekawy element, że Bóg panuje nad życiem i nad śmiercią, a zatem jest to coś, co, co pogłębia naszą wiedzę, ale przede wszystkim naszą wiarę.
No właśnie, jest wiara, mamy wiarę. Czego można dokonać dzięki wierze, albo czego dokonywali ludzie dzięki wierze?
No, Słowo Boże nam pokazuje niezwykłe rzeczy, gdzie ludzie już od, czytając Stary Testament, od początku Słowo Boże, gdzie mężowie Boży, którzy zaufali Bogu, potrafili naprawdę, nie chcę powiedzieć, że to jest cudzysłów, ale w jakiś sposób przenosili góry, bo popatrzmy na takie sytuacje, gdy Mojżesz przechodził ze swoim ludem, wody się rozstąpiły, morze się rozstąpiło. Niezwykły cud, które towarzyszyły i takich cudów byśmy mogli mnóstwo wymieniać, choćby Jozue, który później walczył tam z innymi narodami obcymi, to powiedział i czytamy, że zawołał i powiedział: słońce zatrzymaj, zatrzymaj się. I słońce się zatrzymało, nie śpieszyło aż do wieczoru. Są to sytuacje, gdzie byśmy mogli mnóstwo wymieniać takich niezwykłych wydarzeń i cudów, które pokazują, że ludzie dzięki wierze, dzięki wierze to czynili, bo Wszystkie te wydarzenia, które się wydarzyły, musiała towarzyszyć tam wiara. I gdy człowiek zaufał Bogu, gdy wierzył w moc Bożą, gdy wierzył, że wszystko to On stworzył i do Niego to wszystko należy i ma nad wszystkim pieczę, to wtedy ci mężowie potrafili rzeczy nie z siebie czynić, ale z modlitwą i wiarą czyli czynili niezwykłe rzeczy. To jest niezwykłe, gdy czyta się rzeczywiście Słowo Boże, a gdy dojdziemy już do Nowego Testamentu, to patrząc na Jezusa, naszego Pana, to możemy się zastanowić w tej chwili, jakie niezwykłe rzeczy czynił.
No może wymieńmy właśnie kilka y, czynów Pana Jezusa y, i, i może też skonstatujmy te wydarzenia takimi stwierdzeniami, kiedy On chociażby uzdrawiał, prawda? Były takie miejsca, gdzie odnosił, dzisiaj byśmy powiedzieli, sukcesy, ale kiedy na przykład przeniósł się w swoje rodzinne strony, tam miał problem, prawda? I, i powiedział, że niestety z powodu braku wiary nie można, nie można tutaj wiele uczynić. Proszę, co, co na ten temat możemy jeszcze powiedzieć?
No, działy się nie, nie, niebywałe rzeczy, dlatego że przytoczę taki jeden z, z wielu przykładów, gdzie Łazarz, który ciężko chorował, była jeszcze taka szansa na, na uzdrowienie go w czasie jego życia. Pan Jezus miał blisko do, do Betanii, jednak jak czytamy Słowo Boże, kiedy już przyszedł na miejsce, to już był czwarty dzień, jak Łazarz był w grobie i jego ciało już powoli zaczynało cuchnąć. I teraz, kiedy czytamy te, tę historię i Pan Jezus Chrystus mówi, że, że zmartwychwstanie twój brat, powiedział to do jednej z sióstr, ona mu odpowiedziała: tak, Panie, ja uwierzyłam, że Ty jesteś Chrystus, Syn Boży, który miał przyjść na świat. I te niewiasty, które były z jednej strony bardzo przygnębione tym wydarzeniem, że Łazarz już nie żył, jednak miały zakodowane to w swojej świadomości, że Jezus Chrystus może uczynić wszystko. Jeśli będzie chciał, to on uczyni wszystko. I teraz ta niekomfortowa dla Pana Jezusa sytuacja, bo przecież tłumy ludzi zgorszeni tym, że, że przyszedł do przyjaciela, kiedy już czwarty dzień był w grobie i dziwili się, po co każe od, odsunąć ten kamień. Przecież on już, on już cuchnie. Ale przyszedł ten moment i Pan Jezus powiedział, modląc się też do Boga wcześniej, powiedział: Łazarzu, wyjdź. I ten powiązany tymi opaskami, namaszczony tymi oliwkami, tymi maściami, tymi wonnościami, które w tamtych czasach były do tego używane, ten człowiek Powstał do życia. Coś niebywałego, coś nieprawdopodobnego. I kiedy Pan Jezus już odszedł z tej ziemi, odszedł do, do domu Ojca, jest też taka ciekawa historia podana w Dziejach Apostolskich o uczennicy, która miała na imię Tabita, która była niewiastą bardzo uczynną, usłużną, szyła płaszcze, pomagała biednym i niestety zmarła. Najprawdopodobniej można przypuszczać, że przedwcześnie zmarła i stąd ta wielka rozpacz, że, że przecież jeszcze mogła być wśród nich. Ale byli uczniowie, jak czytamy w Słowie Bożym, blisko Joppy i przyszedł tam Piotr. I ten, który znał Jezusa Chrystusa, ten, który widział Jego cuda, otrzymał również ten wielki dar Ducha Świętego, który na tamte czasy w sposób szczególny emanował w tych ludziach. Piotr padł na kolana, modlił się i powiedział, tak jak Pan Jezus powiedział Łazarzowi: Łazarzu, wstań, wyjdź. On również powiedział: Tabito, wstań. I ta niewiasta ku, ku zaskoczeniu, miłemu oczywiście zaskoczeniu, ona została przywrócona do życia i do tej działalności, której tak bardzo brakowało tym ludziom. Takich przypadków jest bardzo dużo, natomiast i tak one są tylko taką maleńką cząstką zapisaną w Słowie Bożym, gdyż czytamy w Ewangelii Jana, że gdyby te wszystkie wydarzenia, które Pan Jezus uczynił, miały być opisane w, w Słowie Bożym, to po prostu ziemia by tego nie pomieściła. To, to pokazuje przede wszystkim nieograniczoną moc Boga i Jezusa Chrystusa. I tę moc przez jakiś czas, tą, tą mocą dysponowali, operowali apostołowie. I znów działy się niezwykłe rzeczy. Opaska Piotra, cień Piotra i innych. Ludzie, którzy od urodzenia byli chromi, czy jeszcze jakieś inne choroby. Ktoś zmarł. Nagle dwa słowa, trzy słowa powodowały, że ci ludzie byli przywracani do życia. Jak bardzo rosła wiara tych ludzi i rośnie nasza wiara, bo przecież to, co działo się w tamtych czasach, to jest to ten jeden wielki Boży Kościół, który pokazuje, że w społeczności ludu Bożego Bóg odgrywa tę niepodważalną tutaj rolę.
Mhm. No rzeczywiście, gdy czytamy Ewangelię, Jezus Chrystus niesłychanie mnóstwo cudów uczynił. Tak jak tu brat Romek powiedział, Ewangelia Jana mówi, że nie starczyłoby miejsc, miejsca, żeby te księgi pomieścić, ile tych cudów uczynił. Gdy patrzymy na życie Jezusa, rzeczywiście poświęcał się, głosił słowo z mocą, gdzie ludzie słuchając mówili, nigdy czegoś takiego nie słyszeliśmy, ale Cuda, które czynił, nie były jakimiś, nie wiem, fajerwerkami, które miały, nie wiem, pokazać, nie wiem, no coś, coś, coś niesłychanego, kim to Jezus nie jest. Jezus zawsze czynił to i wszelkie cuda czynił dla dobra człowieka. Nigdy nie, nie robił czegoś, by siebie pokazać, ale każdy, który przyszedł do Jezusa i prosił i wołał, to Jezus zawsze usłyszał go, choć niektórzy mówili: nie wołaj, nie wołaj. Jezus Chrystus zawsze usłyszał i pomógł. I te cuda niezwykłe, które czynił, no, są wspaniałe, pokazując nam, że Jezus się troszczył i miał moc. I zawsze, gdy głosił słowo, gdy czynił cuda, mówił: czynię to i robię to, bo posłał mnie mój Ojciec. Natomiast jest tu niezwykłą rzeczą, że ni- niestety nie wszystkich Jezus uzdrowił, którzy nawet byli w otoczeniu Jezusa Chrystusa. To jest zadziwiające, bo Jezus Chrystus potrafił każdego, nawet jak tu brat Romek mówił, ze śmierci. Łazarz już trzy dni leżał w grobie, a Jezus go wzbudził z martwych. To była moc, która czyniła niezwykłe rzeczy. Wszyscy się mogli zdumiewać. A czytamy, że nawet w mieście, gdzie Jezus Chrystus się wychował, jest tam napisane, że bardzo niewiele cudów i uzdrowień zrobił Jezus Chrystus. Dlaczego? Bo e, czytamy, że ludzie nie mieli wiary, nie traktowali Jezusa poważnie, e, nie uwierzyli w Niego. A więc niesłychanie ważną tu rzeczą jest, e, by wierzyć. Jezus Chrystus powiedział często do człowieka, który był chory, potrzebował uzdrowienia: wierz, tylko wierz. Na, e, według twojej wiary niech ci się stanie. I tak się działo. E, by Jezus Chrystus mógł coś zrobić, człowiek musiał również uwierzyć w to. I to jest bardzo ważne.
Czyli wiara człowieka jakby otwiera nas na działanie Boże, jakby umożliwia Bogu interwencję i działanie Boże, prawda? No dobrze, to w takim razie spróbujmy się zastanowić, jak to jest z tymi ludźmi wierzącymi, bo były tutaj przykłady wspaniałych wydarzeń, cudów, które się działy. Czy możemy przyrównać postaci biblijne odznaczające się tą mocną wiarą i możemy je przyrównać do dzisiejszych postaci, nie wiem, herosów, czy, czy, czy nie wiem, niektórych bohaterów filmowych, supermenów, którzy mają wiarę i dysponują bez ograniczenia mocą i nie mają żadnych problemów, żadnych zmartwień. Jak to, jak to wygląda w praktyce?
No myślę, że, że porównanie właśnie tych wydarzeń, które, których było bardzo dużo i, i część jest zapisana w Słowie Bożym, do tego, co dzisiaj mamy możliwość oglądać w telewizji. Oczywiście dzieją się niesamowite zjawiska tych filmów fantastycznych, gdzie, gdzie Dzieją się niezwykłe rzeczy w kosmosie, tutaj na Ziemi. Powoduje, że odnosi się takie wrażenie, że główni bohaterzy tych filmów są też ludźmi, którzy są zaradnymi w każdym momencie swojego życia. Okazuje się, tacy nadludzie.
Nadludzie tacy, prawda?
I oni, oni często widzowie, którzy patrzą na te filmy, zazdroszczą im nie tylko sławy, ale tego, że to są ludzie bardzo dobrze zbudowani, prawda, pewni siebie i tak dalej. Okazuje się, że to nie jest żadną tajemnicą, że ci ludzie otoczeni są dużą grupą ochroniarzy, że kiedy jednak te, te plany filmowe się zakończą, zejdą z tych planów filmowych, wówczas ich życie prywatne jest życiem takim, że niektórzy chcą doświadczyć tych ludzi, czy oni są tacy, jak są na, na, na planie tym filmowym i okazuje się, że oni są jak każdy z nas, słabi, gdzie, gdzie niektórzy nawet potrafią przypłacić to życiem. No, między innymi wspominana niedawno rocznica śmierci Johna Lennona, no, człowieka legendy, który, który będąc no, no, rzeczywiście wspaniałym muzykiem, wspaniałym piosenkarzem, został no, w tak trudnym, tak dziwny sposób zamordowany, że no, ludzie do tej pory nie wierzą, dlaczego do tego doszło. Jest to dramat, a z drugiej strony to pokazuje, że ci ludzie są z takiej samej gliny ulepieni jak my. Natomiast to, co działo się tam, to już nie były kamery, to nie był ekran. To były po prostu wydarzenia, które powodowały, że nawet ci najwięksi dostojnicy, między innymi w Ewangelii Jana opisana jest taka sytuacja, gdzie Nikodem, trzeci rozdział Ewangelii Jana, był to człowiek z faryzeuszów, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa w nocy i rzekł mu: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. Nikt bowiem takich cudów czynić by nie mógł, jakie ty czynisz, jeśli by Bóg z nim nie był. To pokazuje, że wydarzenia, jakie miały miejsce w tamtych czasach, później przejęli je apostołowie, były wydarzeniami, których celem, może tutaj trochę zaskoczę, przyjście Jezusa Chrystusa, jego celem nie było produkować niezliczoną ilość cudów, choć one rzeczywiście były, ale na bazie tych cudów uświadomić ludziom, ja jestem Synem Bożym, ja jestem posłany od Boga i ja do was muszę przemówić. I Pan Jezus przemawiał nieraz bardzo mocnymi słowami, ale pokazywał im, że czas ziemskiej świątyni się kończy i wskazywał na siebie. Ja jestem droga, prawda, żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Ja jestem drzwiami owczarni.
Ci ludzie sobie musieli uświadomić już poprzez Jana Chrzciciela, który uprzedził drogę Jezusa Chrystusa, przetarł mu tę ścieżkę i mówił: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Na podstawie tych cudów uświadomili sobie, to jest naprawdę Syn Boży. Ale teraz oni musieli posłuchać. I myślę, że nasza wiara i te wydarzenia, które miały w tamtych czasach miejsce, muszą nas też uświadomić do, do jednego, że najważniejsze jest zbawienie. Jezus Chrystus chciał jak najlepiej to zbawienie przekazać, a żeby go rozpoznali spośród tłumu wielu dostojnych ludzi w tamtych czasach, dokonywał cudów, gdzie jak Nikodem powiedział, że nie mógł to nikt uczynić inny, jak tylko ten, który przyszedł od Boga.
No a czy ludzie właśnie wiary byli wolni od y, trudności, od cierpień? Czy byli zawsze zwycięzcami?
Nie byli wolni od cierpień. Czytamy w Słowie Bożym znów wiele przykładów, czy Piotr, czy Paweł, którzy przechodzili wiele trudności, wręcz przeciwnie. To na przykład, że Paweł zaczął głosić Jezusa Chrystusa, to z tego powodu spotykało go wiele przykrości, wiele złego. Jest rozdział, w którym apostoł Paweł mówi, ile to niebezpiecze- niebezpieczeństw go spotkało na morzu, na lądzie, w różnych miejscach. Był wielokrotnie kamienowany, a jednak Bóg go zachował. To pokazuje, że człowiek wierzący nie jest wolny od problemów, od kłopotów, cierpień, wręcz przeciwnie. Często właśnie dlatego, że człowiek deklaruje się, że należy do Jezusa Chrystusa. To Jezus powiedział, jak mnie prześladowali i z wami to będą czynić. To pokazuje, że również człowiek wierzący będzie napotykał problemy. Ale to, co tu powiedziałeś, to, że na przykład Paweł wielokrotnie spotykał wiele przykrości, to nie znaczyło, że nie był zwycięzcą. Wiele ludzi umierało na arenach za wiarę Jezusa Chrystusa, a jednak możemy powiedzieć z, całą, z całym przekonaniem, że byli zwycięzcami i zwyciężyli. I apostoł Paweł w jednym miejscu powiedział coś takiego, że ten krótki i lekki ucisk, mniej więcej tak ujął słowa, gdy mówił o swoich cierpieniach, problemach, które go spotykały. Przecież on tyle rzeczy przeszedł, a powiedział jakby lekki, krótki ucisk. Bo powiedział dalej na nas, którzy patrzymy nie na to, co widzialne, ale niewidzialne. Jego wzrok był skierowany w górę. Jego wiara była budowana tam, gdzie jest Jezus Chrystus i gdzie zdążał również, i gdzie my zdążamy naszą wiarą do domu Ojca.
Czyli widzieć oczami wiary rzeczy przyszłe jest y, chyba takim najlepszym źródłem mocy dla nas.
Mm, siłę.
Chociaż jak y, zobaczyliście Państwo w tym, co zostało tutaj powiedziane, wiara z jednej strony y, jest takim Niezwykłym przywilejem ludzi, którzy otrzymują wiedzę, otrzymują pewną świadomość, skąd pochodzą i dokąd idą. Są również niezwykłe przykłady ludzi, którzy potrafili naprawdę czynić niezwykłe rzeczy, ale też pozostali zwykłymi ludźmi ze swoimi problemami, ze swoimi często chorobami. I nie tracąc tej wiary, wierzyli i podążali w swoim życiu drogą, którą wyznaczył Jezus Chrystus. My, mam nadzieję, że my wspólnie razem i kiedyś również Państwo znajdziemy się w takim miejscu, gdzie już wiara nie będzie potrzebna, bo jak mówi Słowo Boże, wiara kiedyś przeminie, prawda? W momencie, kiedy wszystko zostanie przez Boga objawione, wiara już nie będzie potrzebna, ale żeby tam się znaleźć, dzisiaj, tu i teraz i na najbliższą przyszłość budujmy naszą wiarę i starajmy się ją zachować i wzmacniać. Dziękuję za uwagę.